Zachęcamy do wsparcia projektu Ułaskawieni. Numer konta i link do Patronite znajdziesz w opisie pod tym filmem. Twoje wsparcie pomoże nam zorganizować następne konferencje i inne wydarzenia. Każda złotówka ma znaczenie. Piotr Maćkała.
Shalom, tak, i Shabbat Shalom. I tutaj tak chciałem, no bo dla nas każda sekunda i każda godzina, każdy dzień czy noc, każda chwila jest wejściem w odpoczynek wiary, jaki mamy w Jezusie Chrystusie. I chciałbym za chwileczkę wyświetlić wam z pomocą Artura kilka takich zdjęć czy slajdów, coś, co może przemówi do was. Jeśli będziecie mieli jakieś myśli i ktoś chciałby też wyrazić swoją myśl, może też oczywiście to zrobić. Możecie też sami w sobie patrzeć, na ile to, co zobaczycie, będzie korespondowało z tym, jak odczuwacie swój odpoczynek w Jezusie i to, że On jest pokojem, to, że Jezus jest pokojem naszym. Ja przez większość mojego życia słyszałem wielokrotnie właśnie to, że Jezus w wieczerniku powiedział: pokój mój wam daję, nie tak jak daje świat. I nigdy tego tak naprawdę nikt mi nie wyjaśnił. I dopiero gdy odkryłem nowe przymierze i łaskę Pana Jezusa zbawiającą mnie, uświęcającą mnie, to zrozumiałem, że jest to, że pokój według świata, tak jak mamy przykład za naszą wschodnią granicą, to dzisiaj jest pokój, jutro nie ma pokoju, w każdej chwili można wypaść łatwo i wszystko się zmienia. Historia, pamiętamy z lekcji historii w szkole, uczymy się tylko dat wojen i przygotowania do wojny, a Jezus mówi, że Jego pokój z Ojcem staje się twoim pokojem teraz. Pokój, jaki Jezus ma ze swoim Ojcem, jest twoim pokojem przez wiarę w Niego, przez wiarę w Jego dzieło. Myślę, że na nas jest pewne zadanie do wykonania. My sami chcemy to zrobić zresztą, bo Duch Święty w was popycha was do tego i uzdalnia dokładnie, żeby głosić Ewangelię, głosić dobrą nowinę, gdziekolwiek jesteśmy, nawet nie znając jakichś wielkich słów. Przychodzi mi na myśl teraz Paweł, który napisał, że stanąłem przed wami z drżeniem, tak? W sensie z szacunkiem bardziej, może nie miał jakiejś fobii przed ludźmi, ale czasami jest tak, że kiedy chcemy powiedzieć komuś o Ewangelii, może nam to nie wychodzi w pięknych słowach, ale to naprawdę nieważne, bo Duch Święty będzie świadczył i Duch Święty wykona swoją pracę.
I ostatnio słuchałem też Andrzeja Stepanowa, on fajnie to ujął, że Bóg złożył twoje zbawienie, czy wysiłek o twoje zbawienie na barki Jezusa. Dlatego ty wchodzisz w odpoczynku. Zobaczcie, jak dobrze to działa też na naszą psychikę, bo pewnie większość z nas, jeśli nie wszyscy, byliśmy w pewnym momencie umęczeni. Umęczeni zasługiwaniem na zbawienie, zasługiwaniem na akceptację, zasługiwaniem, żeby Bóg mnie uzdrowił, żeby Bóg mi przebaczył coś. Ja też mówię z własnego doświadczenia. I nagle słyszymy, że Jezus jest parakletos, że Jezus jest tym właśnie pocieszeniem naszym, pocieszycielem, a teraz poprzez Ducha Świętego mieszka w nas i cały czas jest w nas obecny. Zobaczmy może kolejny slajd. O, jaki fajny. To jest też hasło przewodnie naszej konferencji. Jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, zjednoczeni z Nim postępujcie, żyjcie, chodźcie, bo różnie można przetłumaczyć ten tekst i czasami właśnie to słowo trwać, o którym mówił też Roman, że trwajcie, to po prostu oznacza egzystujcie dalej, bądźcie w tym. Po prostu bądźcie w tym. To nie jest trwanie na zasadzie, że teraz to tak, jeśli my jesteśmy teraz w Warszawie, to my nie musimy tutaj trwać na zasadzie wysiłku, prawda, że no nie chcę się teleportować teraz. Nie, po prostu no jesteśmy tu i tyle. I na tej zasadzie jesteśmy z Chrystusem i w Nim, jesteśmy w Nim po prostu, a On w nas. To jest wspaniała tajemnica. Kolejny, to też to jest temat, który ja chciałbym tutaj poruszyć, czyli o tym, że jesteśmy zbawieni w Chrystusie, jesteśmy pewni tego zbawienia, jesteśmy spokojni o to zbawienie, polegamy na Nim. On jest wybawicielem, nie my. Nie my jesteśmy swoimi zbawicielami, ale wyznajmy dziś wiarę, bo wyznawanie tej wiary przynosi nam, dobrze nam robi po prostu. I dla naszego ducha, dla naszego ciała, dla naszej psychiki, gdy mówimy tak, Jezu, Ty jesteś moim Zbawicielem, Ty jesteś wybawicielem. Anioł, który objawił się Marii, powiedział jej, że nadasz mu imię Jezus, temu dzieciątku, bo on zbawi Jezus, czyli Jahwe zbawia, czy jak tam wymawiano tetragram, że On zbawi swój lud od grzechów. On będzie wybawicielem i pozwól, żeby Jezus ci usługiwał, żeby Jezus był twoim wybawicielem. I kilka teraz takich interakcji Jezusa z ludźmi. Zobaczmy, jak Jezus, jakie miał interakcje z ludźmi. Być może z którymś z tych ludzi się utożsamimy. I te wszystkie slajdy, one są w kontekście właśnie chodzenia w duchu czy chodzenia w ciele. Ponieważ Paweł o tym pisał, Paweł być może ukuł ten termin, że jesteście cieleśni, prawda, że my chodzimy w duchu, a nie w ciele. I ponieważ Nasza kultura w dużej mierze opiera się na filozofii grecko-rzymskiej, a w starożytnej Grecji właśnie Platon, Arystoteles, oni mieli pojęcie takie właśnie na temat ducha i ciała jako przeciwstawnych elementów, ale odnosili to fizycznie, jakby tak, że ciało jest więzieniem dla duszy na przykład, że duch jest wyżej, ciało jest niżej, to gnostycy też w to wierzyli i apostoł Jan występował przeciwko gnostykom. Gnostycy, którzy uważali, że Jezus, ci, którzy się nawracali z gnozy na chrześcijaństwo, ale uważali, nie, Jezus nie mógł mieć fizycznego, prawdziwego ciała, co też pocił się, przechodził okres dojrzewania, tak jak każdy chłopiec po prostu na ziemi. Też, nie wiem, może miał jakieś koszmary, czy bał się czegoś, czy musiał się z czymś zmierzyć, nie umiał czegoś, nie wiedział, nie miał takiej wszechwiedzy na temat świata. I oni stwierdzili, to Jezus musiał mieć jakieś inne ciało, a my wierzymy za Janem Apostołem, że Jezus miał fizyczne ciało. To jest bardzo ważne, bo Jezus przyszedł zbawić nie tylko naszego ducha, ale duszę i ciało. Więc ogłaszając Jezusa swoim Zbawicielem, ogłaszamy Go pełnym, pełnym Zbawicielem. Aha, przepraszam, jeszcze na chwileczkę tam, bo ten Zacheusz tam wlazł na drzewo. I zobaczcie, że Jezus nie przyszedł do niego, nie mówił, słuchaj, upamiętaj się teraz tutaj, pokutuj, tylko powiedział, hej, dzisiaj chcę wpaść do ciebie na imprezę. Też swoją drogą zobaczcie, jaka pewność siebie Jezusa, <laughs> nie? Po prostu gdzieś trzeba zjeść. No, także Jezus wchodzi do niego, tak, jeszcze na chwilę Zacheusz, wchodzi do niego na imprezę, je sobie z nim, dobrze się bawi i Zacheusz sam z siebie, zobaczcie, sam, znaczy z Ducha Świętego, my to wiemy, że to jest obraz naszego chodzenia w duchu. Te owoce Ducha Świętego, one, ich prawo nie jest w stanie wyprodukować. To jest Galacjan 5:20 chyba, jeśli dobrze pamiętam. Ja wiecie, tak szczerze mówiąc, 5:22, super. Bo ja wam powiem tak, że ja trochę tak jestem humanistą i mam, jeśli chodzi już o numerki, to mam gorzej. Ale 5:20, tak? Kurczę, a może ktoś przeczytać? Czy może ktoś przeczytać, to tak szybciej będzie, bo ja troszeczkę się stresuję i mi tu ręce się trzęsą. <laughs> Ja jestem nauczycielem, ale wiecie, tak to często wychodzę spocony z lekcji, także. Owoce ducha, tak. Podaj mikrofon.
Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wiara, łagodność, powściągliwość. Przeciwko takim nie ma prawa.
Dziękuję bardzo. Zobaczcie, tych owoców Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie wyprodukować sami na zasadzie właśnie prawa. Prawo nie było w stanie wyprodukować tego. Co to w ogóle za jakieś dziwne owoce? Łagodność, uprzejmość, miłość. To człowiek sam z siebie, po tylu traumach, które my przeżyliśmy i historiach życiowych, my nie jesteśmy w stanie, my jesteśmy w stanie kochać bliźniego tak jak siebie samego, ale właśnie, tak jak ktoś tu powiedział, ale jak my kochamy samego siebie? Kamil, ty chyba o tym mówiłeś. Jak my kochamy samych siebie? I to jest ciekawe, że uczony w piśmie przyszedł do Jezusa i mówi: nauczycielu, jakie najważniejsze jest przykazanie w prawie mojżeszowym, a my wiemy, że my już nie jesteśmy pod prawem, bo my mamy coś lepszego. My mamy lepsze przymierze z lepszą obietnicą i mamy zabezpieczenie, jakiego ludzie pod prawem nie mieli. Mamy zabezpieczenie w postaci samego Bożego Syna. I Zacheusz, kiedy mówi sam z siebie, tak to nazwijmy roboczo, Panie, ja w ogóle oddaję swoje długi, przepraszam, daję tym, kogo skrzywdziłem, to ja im dam 2 razy więcej nawet. Jezus praktycznie nic, przynajmniej nie wiemy, nie ma zapisu, żeby on coś jakoś pouczał, napominał. Jezus nie napominał Zacheusza. Przyszedł do niego, zaakceptował go, przyszedł jako łaska do niego, objawił mu się jako łaska. Zobaczmy kolejny slajd i mamy tę kobietę, która przyszła do Jezusa, podeszła do niego z tyłu i znamy tą historię, że zaczęła swoimi łzami obmywać stopy Jezusa. I to jest właśnie, to jest Ewangelia, którą powinniśmy głosić na ulicach. To jest obraz Jezusa prawdziwego, to jest serce Jezusa, to jest twarz Ojca, Abba, Abby naszego, twarz Ojca. To, że ona przyszła i Jezus wyjaśnił, że ona pokochała mnie, bo przebaczono jej wiele grzechów. Czyli to jest właśnie ten kontekst. Już coraz więcej osób jakby rozumie, że to jest ten kierunek i ten porządek, że najpierw odbyło się odpuszczenie grzechów tej kobiecie i potem ona z miłości przyszła i oblała łzami jego stopy. I tak naprawdę jeśli, wiecie, ja w czwartek, zanim tutaj przyjechałem, miałem bardzo ciężki okres w swoim <laughs> życiu, taki czwartkowy, bo obudziłem się z myślami takimi: kim ty jesteś, żeby mówić ludziom o świętym Bogu? Kim ty jesteś? I powiem wam szczerze, że myślałem, że coś mi siadło na głowę i nie dam rady tu przyjechać. I dopiero gdzieś tam wieczorem mówię: Panie Jezu, pomóż mi, bo takie oskarżenie na mnie przyszło.
I pamiętam, że słuchałem Dona Moena, nie wiem, czy ktoś kojarzy tego piosenkarza, i tam on w jednym z albumów śpiewał właśnie o tym, że Bóg posyła swoich aniołów, żebym przypadkiem nie uraził swojej stopy o kamień. To wszystko się tyczy Jezusa, ale przez Jezusa i nas. Czyli jakby tak przyszło do mnie spokojnie, Piotrek, przyszedł anioł pocieszenia i mnie pocieszył. Jezus mnie pocieszył. Powiedział, Bogu zależy na tobie, mi zależy na tobie. A świętość Boga nie objawia się w dystansie. Nie mamy już zasłony, która była bardzo gruba, z purpury, fioletu. A wiecie, co było na tej zasłonie? Cheruby. Dwa cheruby były namalowane na zasłonie. Te cheruby, które reprezentowały cheruby, które strzegły wejścia do ogrodu Eden, gdzie był ten miecz wirujący, płonący. I w momencie, kiedy Jezus powiedział, wykonało się, zasłona rozdarła się z góry na dół. Rozdarła się z góry na dół, czyli bez udziału ręki ludzkiej, bez wysiłku naszego. I już nie ma cherubów, nie ma już zasłony, żeby wejść do miejsca najświętszego, ale my jesteśmy w Jezusie, w miejscu najświętszym. I On jest w nas. Kolejny obrazek, kolejna interakcja Jezusa z tutaj kolejną kobietą. Jezus, wiecie, Jezus, jego serce obejmowało wszystkich ludzi. W Izraelu nie rozmawiało się z kobietą, zresztą nawet do dzisiaj tak na ulicy, zwłaszcza w ortodoksyjnych dzielnicach, mężczyzna nie rozmawia z obcą kobietą, nawet chyba ze swoją żoną nie rozmawia. Może kojarzycie z filmów, że na weselu też bawią się oddzielnie. I tutaj oczywiście też przyszli ludzie uczeni w prawie, w piśmie, tutaj z tego ruchu faryzeuszy, z tego samego ruchu, z którego Jezus kazał nam wystrzegać się kwasu. Ten ruch faryzeuszy uformowany po niewoli, czy w czasie niewoli babilońskiej, ale po niewoli babilońskiej oni już jakby nabrali tej mocy, wracając z niewoli, wrócili i zastali Samarytan, którzy nie byli wzięci do niewoli, i Samarytanie mieli taką prymitywną religię, bo do niewoli babilońskiej nie było synagog. W soboty, czy tam od piątku do wieczora, po prostu Żydzi sobie odpoczywali, siedzieli sobie w domu na luzie, ale faryzeusze, czy ten ruch religijny, oni stwierdzili, że skoro zostaliśmy wygnani, to musimy tak mocno teraz przestrzegać prawa, że zaczęli tworzyć, zaczęli interpretować, co to znaczy odpoczywać, czyli zrobili z tego jarzmo, nie wolno ci tego robić, tam nie wolno, tyle kroków możesz tylko zrobić.
Ale z czasem, bo tutaj chciałem tak tylko nawiązać jeszcze, bo to jest bardzo ciekawy wątek tych faryzeuszów. Z czasem faryzeusze przekonali się, że nie są w stanie przestrzegać prawa. Dlatego wymyślili sobie funkcję rabina. Rabin wyjaśniał, interpretował prawo i tak powstały miszny. Jeden rabin mówił tak, że jak powiedzmy zbliżasz się do trędowatego i wieje wiatr, to możesz podejść na tyle kroków, a jak jest dzień bezwietrzny, to na więcej kroków. I na wszystko był przepis. Był przepis na przykład, że w szabat nie wolno chodzić po trawie. Doszlibyście do takiego wniosku? Bo jak chodzisz po trawie, to poruszasz źdźbło trawy i ono może nasionka puścić i jesteś winny grzechu siania. A to nasionko może być zjedzone przez wróbelka i będziesz winny grzechu przechowywania nasion. Zobaczcie, do jakich absurdów i to wszystko właśnie, do jakich absurdów prowadziło ich to, co oni zaczęli tworzyć, czyli Miszna, Gemara, Takanot, czyli ustna tradycja. I dlatego Jezus tłumaczył prawo. To jest ta myśl, którą chciałem powiedzieć, a wyleciało mi z głowy <laughs> i miałem, po prostu nie wiedziałem, jak się nazywam nawet. Czyli dlatego Jezus tłumaczył prawo, żeby na nowo oni wrócili do poziomu takiego, że nie są w stanie go przestrzegać i zawołać o wybawiciela. I właśnie Jezus wtedy by wkroczył. A tak oni sobie obchodzili to prawo, tworząc tradycje ludzkie. Nawet faryzeusze zabronili wymawiać imienia JHWH. I do dzisiaj nie wiemy, jak tam są różne wersje, nie? Tam Jach, tylko wiemy, że było Jach. Bo powiedzieli, bo chociaż w prawie jest, że będziesz składał przysięgi na Jahwe, to oni wiedzieli, że nie są w stanie dotrzymywać tych przysięg i żeby to obejść, mówili, to przysięgajcie na Jerozolimę, to przysięgajcie na króla, to przysięgajcie na ofiarę na ołtarzu i tak dalej. I Jezus to w kazaniu na górze wyjaśnił, że właśnie powiedział, że źle robicie. Odniósł się do tego, do ruchu faryzeuszy. I ten ruch faryzeuszy przeniknął do pierwszego kościoła i wiemy z dziejów apostolskich, czy z 15 rozdziału, tam bracia z Jerozolimy, którzy zastraszali wierzących, że nie możecie tak się cieszyć wolnością w Chrystusie. Są rzeczy, które musicie wykonać. I tutaj widzimy też kobietę, człowieka zgnębionego przez jakiś rodzaj religijności opartej na naszej samosprawiedliwości.
I Jezus wyraźnie jej mówi, wyraźnie mówi do każdego z nas, ja ciebie nie potępiam. To jest podstawa tego, co później w naszym chodzeniu w duchu, to jest fundament naszego chodzenia w duchu, że Jezus nas nie potępia. My nawet wiemy jeszcze więcej, że jesteśmy uczynieni na Jego podobieństwo, jesteśmy sprawiedliwością, jesteśmy nowym stworzeniem, które On powołał już na wieki. Zobaczmy kolejne historia właśnie, kiedy Maria siedzi u stóp Jezusa i słucha Go. I Marta oskarża nie tylko Marię, ale oskarża Jezusa. Dlaczego nie reagujesz? Jezu, co ty? Co z tobą? Zareaguj, żeby Maria też działała, pracowała. Czyli zobaczcie, prawo, czy ten system, który jest pod prawem, a najczęściej mieszający łaskę z prawem, to jest to, co nas oskarżało bardzo często w życiu i to, co nas uciemiężyło. Być może my też innych gdzieś tam sprowadzaliśmy na manowce, czy jakoś ich potępialiśmy, ale doszliśmy do granicy i zawołaliśmy o Jezusa. Jezu, wybaw mnie. Zobaczmy kolejne. A to jest, tak powinna wyglądać relacja nasza z Bogiem, chodzenie w duchu, czyli okres narzeczeństwa. Czy między tymi dwojga są jakieś formułki, czy oni muszą jakieś rytuały odprawiać między sobą? Może gdzieś tam w Anglii, w tej wiktoriańskiej Anglii były takie uprzejmości jakieś. Ale wiecie, ale generalnie spójrzmy na zakochanych ludzi, przypomnijmy sobie siebie, jak byliśmy zakochani. Czy Bóg, jak wyprowadził Żydów z Egiptu, nie chciał właśnie, żeby oni tak się zachowywali? Czy od razu dał im prawo? Nie, On chciał być z nimi w narzeczeństwie, w miłosnej relacji, ale oni nie mieli wiary. W nic nie wierzyli. Mojżesz mówił, że przejdziemy przez morze. Chcieli go ukamienować. Zobaczmy kolejny obraz. Michał Anioł tutaj namalował ten piękny obraz. Ale on pokazuje dążenie tej tak zwanej religii, czy takiej jakby funkcji religijności w nas, takiej ludzkiej, tradycyjnej religijności, która będzie dążyła do spotkania z Bogiem, ale zobaczcie, oni się nie dotkną palcami w ogóle, a my wiemy, że my nie tylko się dotknęliśmy z Bogiem palcem, tylko Ojciec rzucił nam się na szyję. Ojciec rzuca nam się na szyję. Za każdym razem, cały czas to jakby to jesteśmy w Jego uścisku. Skoro Jezus jest w łonie Ojca, a my jesteśmy w Jezusie, to jesteśmy ukryci.
A tutaj właśnie jest ogród Eden. Są przy tym drzewie poznania dobrego i złego. Myśląc właśnie, że jeśli tylko będę wiedział, co jest dobre, a co złe, to na pewno stanę się sprawiedliwy. I to jest pułapka, w którą każdy z nas gdzieś tam kiedyś wpadł. I jeszcze mamy jakieś wspomnienia. Jeszcze to chodzenie w duchu, czyli w duchu Nowego Przymierza. Duch Święty jest duchem Nowego Przymierza. To nie jest energia, to nie jest jakiś pył na ręce złoty. Ja nie mówię, że Duch Święty tak się może nie manifestować, absolutnie go nie ograniczam, ale Duch Święty jest duchem Jezusa i Ojca. Jest duchem relacji między Ojcem i Jezusem. I Duch Święty nigdy sam siebie nie głosi. Głosi Ojca i głosi Jezusa. On jest miłością między Ojcem i Jezusem. I Duch Święty mieszka w nas, dlatego możemy mówić tatusiu do Boga. Tatusiu. Tutaj jeszcze też taki obrazek. Za chwileczkę jak będzie panel, to pewnie poruszymy kilka kwestii. Kapłani, wiecie, ja bardzo lubię studiować Stary Testament cały i nawet jeszcze przed Mojżeszem i po Mojżeszu i fascynuje mnie kultura żydowska. I powiem wam szczerze, że tak jak Berejczycy, pamiętacie, sprawdzali wszystko, czy ta Ewangelia nie jest czasem aż za dobra, bo brzmi bardzo dobrze, ale my to sprawdzimy. I wszystko im potwierdzało w Starym Testamencie, wszystko im potwierdzało, że tak, to jest prawda, bo nawet kapłani, nie wolno im było się spocić. Mieli z lnu szaty i wchodząc, nie mogli wchodzić, jak w innych religiach się wchodzi po schodach, żeby złożyć ofiarę. Tam nie wolno było mieć schodów, żeby on nie odsłonił swojej nagości, bo Bóg człowieka nie zawstydza. Tak jak Adam i Ewa nie znali wstydu, tak Bóg nas nie zawstydza. A pewnie wszyscy spotkaliśmy się gdzieś tam w przeszłości z tym, że ktoś nas zawstydzał i mówił, że to Bóg, a to nie był Bóg. Już kończę. Dobrze. To miała być dłuższa historia o pewnym panu, który się nazywa Henryk. Pan Henryk jest nauczycielem, bardzo lubi swoją pracę. Pan Henryk ma 30 lat. I to miało być śmieszne, że no nieważne. <laughs> Ale pan Henryk ma, tak szybko przyspieszę teraz, pan Henryk ma bogatego brata. Bogatego brata ma. Kolejny slajd to będzie. I ten bogaty brat przychodzi do niego i mówi, słuchaj, i teraz mam dla ciebie prezenty, spłacam wszystkie twoje długi i daje mu furę, daje mu super pracę, daje mu fajne mieszkanie. I ta historyjka tylko miała obrazować, że my wchodzimy już w duchu, ale jeszcze tak jak ten pan Henryk, chociaż już dostał nowe mieszkanie i samochód, to może mieć jeszcze ciągle Może się pytać, ale czy ja naprawdę mogę, czy ja zasługuję na to? Czy ja rzeczywiście mogę sobie pozwolić na pełen odpoczynek w duchu? Kolejny slajd. I to tym może zakończę, że no właśnie Ewangelia jest zbyt piękna, żeby nie była prawdziwa. Na szczęście jest prawdziwa i Duch Święty, jeśli być może jesteś w miejscu, że nie wiesz, czy możesz sobie pozwolić na ten odpoczynek, na tą ufność i pewność, Duch Święty będzie cię przekonywał, że jesteś na dobrej drodze i że Jezus jest twoim Zbawcą. Amen.
Zachęcamy do wsparcia projektu Ułaskawieni. Numer konta i link do Patronite znajdziesz w opisie pod tym filmem. Twoje wsparcie pomoże nam zorganizować następne konferencje i inne wydarzenia. Każda złotówka ma znaczenie. Piotr Maćkała.